Do rolady z kurczaka potrzebujemy około kilograma fileta z kurczaka. Ja tutaj mam kilo 20. Przygotowywuję teraz przyprawy. Mam już tutaj pół łyżeczki papryki słodkiej. Do młynka wkruszam ziele angielskie i liść laurowy. Dwa, trzy liście, maksymalnie 3 ziela angielskie. Do papryki jeszcze dosypuję pół łyżeczki majeranku i odrobinę ziół prowansalskich, ale dosłownie odrobinkę. Dodaję zmielone liście laurowe z zielem angielskim. Do tego jeszcze około łyżeczki soli. Mieszam przyprawy. Wsypuję do miski. Do tego jeszcze dodaję starty czosnek. Dwa pazurki wystarczą, chyba że są mniejsze, to można dać więcej. I w tej mieszance będę obtaczała w całości. Trzeba to dobrze po prostu wetrzeć w mięso zioła. I w tej marynacie dobrze, żeby mięsko poleżało przynajmniej 12 godzin. I do lodówki. Filet z kurczaka już odpowiednio się zamarnował. Teraz będę go kroiła na cieńsze płaty. Przełożę to z powrotem do miski.
Do rolady posłużę się rękawem, choć nie będę tego wkładać do środka, żeby to się dusiło w jakiejś tam powierzchni. Odetnę około, w moim przypadku, maksymalnie 60 cm. Jak już mam mniej więcej ułożone, tu jeszcze gdzieś się zaplątała kość. Muszę ją wykroić. Teraz wykładam farsz, tak żeby całkiem nie dokładać do boku. I tutaj zostawić ciut. Podobnie postępujemy jak z ciastami. Kiedy już jest wysmarowane, staramy się zawijać. Można oczywiście wiązać, ale mięso kurczaka jest tak bardzo delikatne, że nie polecam. Lepiej posłużyć się właśnie taką folią i maksymalnie jak tylko nam się uda przyciaśnić to wszystko, zawinąć porządnie folię. Tego tutaj nie musimy nawet zawiązywać. Jeśli mamy formę na przykład na makowiec bądź keksówkę, włożymy ją do takiej formy. Coś w tym stylu. Przenoszę do formy. Piekarnik nastawiam na 180 stopni i piekę około 45 do 50 minut. Można w mniejszej temperaturze. Pierwszą temperaturę jednak warto dać większą, żeby dobrze się ścięło białko i soki już nie uciekały, a później można obniżyć nawet do 160 i dopiekać do godziny, jeżeli nie jesteśmy pewni, że ta rolada nie wyjdzie. Ona wyjdzie na bank, jak to się mówi.
Rolada się już upiekła. Odwinę ją z folii. To jest bardzo łatwy, prosty sposób. Tak wygląda.